Miejscu transportery opancerzone Rosomak, wozy techniczne typu Hardun, a także sprzęt do obrony przeciwlotniczej. Ale co najważniejsze, są tu także żołnierze Wojska Polskiego w pełnym rynsztunku, bo 12. Dywizja Zmechanizowana świętuje dzisiaj w sercu miasta. Jak podkreślał jej dowódca, świętowanie w centrum jest nieprzypadkowe, bo chodzi o to, żeby tak ważne daty świętować wraz z mieszkańcami.
Bardzo mi się podoba. Jest to ciekawa rzecz, zwłaszcza dlatego, że można dzieci zaznajomić z tematem wojskowości, pokazać sprzęt, jakim dysponuje Wojsko Polskie.
Sprzęt robi dość duże wrażenie, bo tak no nie na co dzień widzi się tego typu takie wielkie, że tak powiem, maszyny. Przede wszystkim dzieciaki, tak? My dorośli już gdzieś tam mieliśmy styczność z tym na pewno przy różnych okazjach, no ale dzieci, tak jak widać, do każdego jednego wchodzą, siedzą po pół godziny, także rewelacja.
Bardzo fajnie jest. Nigdy na takim festynie nie byłam.
A co tu takiego ciekawego?
Czołgi. Podoba mi się wszystko, fajnie jest tutaj.
A co najbardziej ci się podoba?
To auto tutaj.
Ostatni rok był dla dwunastki wyjątkowy. Poza planowymi szkoleniami i ćwiczeniami żołnierze cały czas wspierają Straż Graniczną na granicy z Białorusią, gdzie reżim Łukaszenki próbował i próbuje destabilizować sytuację w tej części Europy.
Jesienią zeszłego roku w szczytowym momencie prawie połowa dywizji była cały czas na wschodniej granicy. Teraz to zaangażowanie jest troszeczkę mniejsze. Ale musimy pamiętać, na co dzień prawie 1,5 tysiąca żołnierzy tylko z samej 12 Dywizji jest na tym pograniczu.
Mimo tak dużego zaangażowania na granicy w maju zorganizowano strategiczne dla wojsk NATO manewry Defender Europe. Uczestniczyło w nich 8,5 tysiąca żołnierzy z 9 państw, m.in. Niemiec, Wielkiej Brytanii i USA.
Ten trening jest znakomity. Każdy dzień tutaj jest dla nas nowym wyzwaniem. Nie ma lepszej metody szkolenia jak manewry.
My musimy się szkolić, aby ten potencjalny adwersarz, który na przykład chciałby coś w naszym kierunku zrobić, aby zobaczył, że my jesteśmy naprawdę zgrani.
Żołnierze szczecińskiej dwunastki szlify bojowe zdobywali na całym świecie, m.in. w Afganistanie, Iraku czy Libanie. Dywizja jest też częścią szpicy NATO, czyli sił szybkiego reagowania.
To jest część większej całości. Batalion, który jest siłą odpowiedzi NATO.
12. Dywizja to renoma budowana latami. Dziś to także otwarte drzwi do kariery. Pierwszym krokiem jest zasadnicza służba wojskowa. Jak podkreśla dowódca dywizji, jest to również integracja z mieszkańcami.
Jedną z konstytucyjnych roli sił zbrojnych jest integracja społeczna. I właśnie formuła zasadniczej służby wojskowej, w tej chwili ochotniczej, wypełniać powinna tą formułę właśnie integracji.
Integracji, która od przełomu 1989 roku nie była aż tak potrzebna. Sytuacja na Ukrainie pokazuje, że silna armia to nie fanaberia, a konieczność. Stąd ustawa o obronności kraju i podwyższenie wydatków na zbrojenia do 3% PKB.
Ona stanowi właśnie fundament finansowy. Dzięki temu możemy przeznaczać większe sumy na wojsko, na uzbrojenie, na broń i dzięki temu właśnie Polska jest bezpieczna i konsekwentnie to robimy.
Jeszcze w tym roku do Polski trafią dwie baterie systemu przeciwrakietowego Patriot. Na kolejnych 6 wysłano do USA zapytanie ofertowe. Podobne zapytanie wysłano w sprawie zakupu 500 wyrzutni HIMARS. Nasza armia jako jedyna w Europie będzie także dysponować 250 czołgami Abrams. Obok sprzętu będzie więcej żołnierzy, docelowo 300 tysięcy, w tym 50 tysięcy terytorialsów.
Chodzi o to, żebyśmy mądrze wykorzystali te doświadczenia, które wynikają z wojny na Ukrainie. Na szczęście przez ostatnie lata zamawialiśmy to, co, jak pokazała ta wojna, jest rzeczywiście potrzebne do tego, by móc skutecznie się bronić.
Przemysław Plecan, TVP3 Szczecin.